Siema, w dzisiejszym filmie będziemy grać w gry geograficzne. Jeżeli chcecie jakieś inne filmy o tej tematyce, to piszcie w komentarzach. Zapraszam do oglądania. Więc tak, pierwszą grą jest Flagle. Czyli po prostu trzeba odgadnąć flagę. Polska, dobra. Czy to będzie Nepal? Nepal, o. Tak, bo wiedziałem już po tym obrysie, że tutaj brakuje kawałek flagi. Dobra, to bonusowa runda. To jest Nepal. To. Muszę pomyśleć chwilę. To? Czy to? A, to nie wiedziałem. Nie wiedziałem, co to jest. Dobra, bonusowa. Co? Co to? Nie no, chwila. A, India, dobra. A, 25, nie no, nie mam pojęcia. Nie mam pojęcia walut, takiego czegoś nie potrafię. Dobra, to lecimy do kolejnej gry. Kolejną grą jest Travle, czyli tak jak zawsze. Wycieczka. Co tutaj tak będą? Szwajcaria. Aha. Aha. To ciekawe. Tak, Serbia. Serbia, tam jest tak. Słowacja. I teraz spróbuję Austrię zrobić. Austria i teraz tak, tam coś było. Aha, Węgry. Dobra. To lecimy do kolejnej gry. Kolejną grą jest standardowo Globle. <clears throat> Podajmy Polskę. Polska jest, o kurde, 190 km. Czy to jest jakieś graniczące? Niemcy? Aha, źle napisałem. Nie, trochę dalej. Czy to nie w tą stronę to by była? Rosja?
Jeszcze bliżej. I to jest najgorsze teraz, bo to może być i to, i to. To całe ZSRR może być. Chociaż to może nawet być Japonia, no nie wiem. Kazachstan. Trochę dalej. Grubo dalej. To powinno być w tamtą stronę. W tą, Japonia. Nie no, źle napisałem. To jest dalej, o wiele dalej. No jest właśnie to, że jak jest taka Rosja, to teraz nie wiadomo, co to jest. Białoruś też. Ukraina? Tutaj za to dalej. No to to będzie jakaś Estonia? Też to samo. Finlandia? Nie, no gdzie co? To jest na pewno, nie wiem, czy Łotwa? Tak, Łotwa. Ja cię. No teraz tych państw tutaj trzeba było postrzelać. Dobra, lecimy do kolejnej gry. Kolejną grą są Państwa Europy. No, czyli po prostu trzeba wymienić je wszystkie na mapie, co są. Portugalia, Hiszpania, Francja, Wielka Brytania, Irlandia, Islandia, Luksemburg, Luksemburg, o, Niemcy, Niemcy, Szwajcaria, San Marino, Andora, <laughs> Monaco, nie wiem, S, T, E, I, nie pamiętam, nie mam pojęcia, jak to się pisze. Słowacja, Austria, Węgry, Słowenia, Bośnia, Chorwacja, Serbia, Czarnogóra, Kosowo, Albania, Grecja, Macedonia, Bułgaria, Rumunia, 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 o. Mołdawia, Ukraina, Białoruś, Rosja, Litwa, Łotwa, Estonia, Finlandia, Szwecja i tak, a jeszcze Malta, Dania i <laughs> Norwegia. Nie wiem, jak to się pisze, Liechtenstein.
Nie wiem, pojęcia nie mam, jak to się pisze. Lich... Ten... Nie wiem, pojęcia nie mam, podaję się. No, Liechtenstein. No o to właśnie mi chodziło tutaj. Dobra, lecimy do ostatniej gry już. No, ostatnią grą jest Jetpunk, Dump Test. Co, gramy. Dobra, byliśmy tutaj też ostatnio. To jest Kreml moskiewski. Kreml. Gdzieś tutaj. No. Wieża Eiffla to jest Paryż. 5K. To też jest Paryż. To jest chyba tak, Las Vegas. Dobra. Gdzie, co to jest? Nie wiem, coś takiego tu. Nowy Jork? Czy Waszyngton? Nie wiem, tu gdzieś. No. Bardziej Waszyngton niż Nowy Jork. Dobra, więc ode mnie to jest dzisiaj na tyle. Do jutra. Elo.